Naprawdę. I to mocno, mocno, mocno by bolało.
Co byś mi zrobił?
Uderzyłbym cię.
Nagrałem to! Aaaa! Masz przewalone.
I do sądu teraz z tym materiałem.
Tak. Że już możemy... Dostałem kilka z serwera.
No kurwa, nie mów, że cię Kubik kiknął. No nie, no ja mówię. Nie! Nie!
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Za nami jest SKKF z pelerynką z Mineconu oczywiście, to wcale nie jest pelerynka z Optifine'a. I jesteśmy właśnie na jego serwerze, tutaj Hardcore, wystartowała piąta edycja i ze mną razem tutaj stoi Spider-Man.
Weź.
I gdzieś tam w dalekiej gildii zających, hasających jest DNKu, który nie wiem dlaczego nie żyje na TeamSpeaku, może o, żyje?
Jestem, jestem, żyję, żyję.
Żyje, DNKu żyje! To że...
Tak jest.
Jest!
Jej!
Jej, oklaski.
DNKu, przywitaj się.
Siema wszystkim.
No i tak, i DNKu nas tutaj będzie zaraz oprowadzał how to gildię i tak dalej, ponieważ on ogarnia nie dość, że hardcora, to jeszcze w ogóle Minecrafta, co u nas zresztą widzieliście z odcinku, że nie za bardzo nam to wychodzi. Jednakże najpierw troszeczkę takiej mowy wstępnej, że właśnie gramy na tej piątej edycji, zatem jeżeli chcecie grać, to możecie grać raz z nami, jeżeli macie tutaj konto premium. Jeżeli nie, to dodatkowe informacje, jeżeli macie konto premium, to są już na stronie, tam w opisie oczywiście znajdziecie wszystkie przydatne linki, jeżeli jesteście tutaj zainteresowani grą przeciwko nam, albo wy z nami, Blow, popatrz na mnie ładnie, tak.
Nie, teraz sobie tak myślę, kurczę, jaką on ma gadane. I to on może tak mówić bez przerwy.
Dobrze, to ja będę mówił dalej.
No podziwiam, podziwiam.
Dzięki. To po prostu właśnie zachęcamy was do gry, możecie założyć własną gildię, chociaż to na pewno wam nie zajmie tak krótko, jeżeli jak tutaj z całym bywalcom, którzy ogarnęli jakieś 58 tysięcy staków diamentów w ciągu 2 godzin.
No nie przesadzaj.
Dobra, 54, ale nie wiem jak oni to ogarniają, tam dodatkowe szczegóły są na stronie i tak dalej.
Aha.
Jednak tutaj chcemy ogólnie wam pokazać co, gdzie i jak dla początkujących, bo nie wiem czy są, pewnie są gdzieś filmy o tym, co nie, co, gdzie i jak dla początkujących i musimy stąd zejść.
Ale jak?
<laughs> Czekaj, czekaj.
Do wody.
A nie, nie tracisz tutaj HP, spoko.
O.
Chodź, chodź Blow.
A no tak.
No i ogólnie, ta, to jest spawn.
A czemu, bo to jest spawn, czy tak? Aha, okej.
I ogólnie do 105...
Naprawdę to jest spawn?
Tak, wiesz, o dziwo tak. I mamy SKKF-a bez tego.
I nie wiem, czy masz włączony, nie wiem, czy masz włączony czat, ale tutaj Delty się chwali, że Nodus to dla niego nic, on ma coś lepszego, no no.
On ma delpaka, wiemy.
Dokładnie.
<laughs> No i tak, dobra, ale już nie odbiegając od tematu, na samym początku tutaj mamy Ender Chesta, ja tutaj mam parę podstawowych itemów, z którymi się zaraz podzielę tutaj z Blowem, jeżeli już przejdziemy w jakieś bezpieczniejsze miejsce.
Delboxa. Okej.
Zatem jeżeli macie jakieś przydatne itemy, to polecam tutaj schować i ogólnie zrobimy takie króciutkie oprowadzenie dla serwerze dla nowych, ponieważ pewnie zaraz się pojawią pod filmikiem pytania co, gdzie i jak i chcę po prostu tego zapobiec. Co tutaj co nie jest?
Dla nowych, czyli dla mnie.
Tak, dla Blowa chociażby, co tutaj jest?
Tutaj też nie ogarniam, ale...
Ja.
Au! Au!
<laughs> O, what?
Au! Au! Au!
Nie!
I magicznym sposobem po prostu modłów do starożytnych bóstw hardcora przeżyłem jakimś cudem.
Dokładnie tak.
To znaczy zbugowałem się w klocku i musieli mnie tepnąć, bo nie mogłem inaczej wyjść po prostu.
Albo mogłeś zginąć, ale nie jesteś prawdziwym mężczyzną, więc nie potrafiłeś.
Wysłałem 3 SMS. <laughs> Ale nie, tak na poważnie. To jesteśmy już tutaj w gildii hasających zająców. Jeżeli jesteście ciekawi, to prawdopodobnie będzie... O, Blow, dostajesz już miecz. To prawdopodobnie będzie się ostro dziać, ponieważ słyszałem takie ploty, że magister jest w Love i on już gra 29 godzin na 8 dni, żeby nam tutaj wpieprzyć.
Dokładnie. Ale pokrzyżujemy jego plany, więc.
Zatem będzie... My przeżyjemy to na spokojnie, bo oni grają jeszcze dłużej niż magister, zatem wiecie, zatem będzie naprawdę ciekawie. No i DNKu tutaj sobie stoi nieśmiało troszeczkę.
Dokładnie.
Może nam powiedz co, gdzie i jak tutaj.
Oddaj te diaksy.
No, jesteśmy w naszej gildii i no, na chwilę obecną gildia cały czas, prawda, się rozrasta.
Tak.
No ale mamy fajne spawnerki już obrobione, także będziecie mogli sobie tutaj spokojnie expić non-topper całą noc, żeby wyekspić sobie seta.
Patrzcie, Blow już idzie popsuć, Blow już poszedł popsuć coś.
Oho, ho, ho.
Już jak se
<laughs>
Dobra.
ukradł, patrz ze skrzynki.
Nie, tutaj mi rzucają.
Da, dobra.
Mandziowi też rzucili. Mandzio po... Ała, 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 ała.
No dobra.
O.
No i co, może pokażemy spawnerki, bo to jest takie dosyć ciekawe, dużo ludzi.
Okej. Ja widziałem, że tam był jeden otwarty, taki właśnie do zobaczenia. Nie wiem, który to był dokładnie.
No ten właśnie, ten największy, no popiątny.
Ten największy. Okej, no to zobaczmy w ogóle, jak to działa, bo pewnie wiele osób zacznie się pytać, jak działają te spawnery.
Tutaj po drabince trzeba.
No i tutaj akurat to może również nadal pełnić kwestię poradnikową, bo pewnie teraz wiele osób to zrobi.
Gildia Hasa jest bardzo hojna.
Ta.
O kurde, czekaj.
<laughs> Okej. <laughs> Dzięki.
Lol, ktoś to zalepił, pozdro.
Dobra, ty to jakoś zrobisz, masz zenchantowany kill off na efektywność 50.
Gdzie wy jesteście? Ja chcę to zobaczyć.
Blow, wiesz gdzie to jesteśmy?
Dobra, jest.
Jesteśmy... O, dostałeś level, okrągły.
Gdzie jesteście?
Po drabince trzeba wejść.
Po drabince, po drabince, po drabince.
Aha. Tam na górę i po drabince na dół.
Tak.
Okej.
On się zgubi. No i tutaj są te spawnery, one działają na prostej zasadzie latającej głowy SKKF-a.
Oho, ho. Gdzie wy jesteście?
No i ogólnie tutaj jest pierwszy spawner, drugi, trzeci, czwarty i tam jest też piąty dalej?
Piąty u góry. Tutaj patrz. Jak wskoczysz tutaj do wody, to tutaj u góry widać piąty.
A, i tutaj jest piąty spawner w ogóle, nie wiem, ja tutaj czuję cheaty, ale po
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Jakie cheaty, człowieku.
prostu wiem, że to tak naprawdę był fart, gdyż tutaj administracja działa na zasadzie, że oni jedynie administrują, a nie grają razem z graczami.
Mandzio, ale gdzie wy jesteście?
Już idziemy po ciebie, Blowku. No, tutaj, chodź.
O, jesteś, chodź.
Jezu, ale a mnie okłamałeś, powiedziałeś, że mam iść na górę i
<laughs>
Nie, chodź do góry, do góry, do góry, do góry,
drabinką na dół.
No do góry, do góry, do
Ale
do góry.
góry, do góry, chodź.
Mandzio mnie okłamał.
Oj tam.
<laughs> Poszedł na dół, lol.
No chodź, Blow. Nie wstydź się.
Gdzie wy jesteście?
Byliśmy... <laughs>
Nie, bo myślałem, że już schodzicie, to już tu wróciłem, a tutaj dalej tam.
Ta.
Okej.
Jasne, ale cheaty.
<laughs> Co ci ty w powietrzu, co nie?
Co? Człowieku, to na minimapce było, także wiesz.
<laughs>
Premium.
Dobra. Spawner spawnerami, Resistance tutaj jest pajączkiem, który leci na dół i zaraz umrze. No proszę. Chodź, idziemy expić na nim, idziemy na nim expić.
Au.
Go, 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 idziemy na nim expić.
<laughs> Co proszę.
Go, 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 go. Szybko, szybko expimy na nim. Nie, nie zdążyłem. <laughs>
O.
No dobra, słuchajcie, co wy jeszcze tutaj macie, DNKu?
Już za szkoda.
Bo ile? Serwer był otwarty w sobotę, tak?
Tak. Nie, w sobotę?
W sobotę o 20.
Tak, w sobotę o 20, no.
W sobotę o 20 i wygracie tyle, czego ja nie zrobiłem przez całe życie w Minecrafcie. Okej, spoko, dobra, ale <laughs> dalej, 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 dalej.
Oj tam, oj tam czepiasz się szczegółów.
No, zebraliśmy na Kuba, znaleźliśmy spawnerki i tutaj na dole jeszcze są takie.
Bo żeby dostać tutaj... Weź opisz dokładnie, o co chodzi i tak dalej, bo wiesz, myślę, że 3/4 osób nie wie o takich rzeczach.
No i jeżeli chodzi o samo granie, no to wiadomo, można grać i premium, i non-premium. I żeby założyć gildię, no to trzeba znaleźć sobie jakichś tam znajomych, jakichś tam kolegów albo gdzieś tam się zwołać na jakimś TeamSpeaku.
Wow, wow, wow.
No i trzeba znaleźć dosyć dużo itemów, jakieś tam staki diaksów, emeraldów i tak dalej, także no tego jest bardzo dużo. No ale jak się już założy kuba, no to można tutaj sobie fajnie pograć.
Mhm.
No tutaj są na dole takie pokoje graczy, magazyny i tak dalej.
Macie nadal tą magiczny generator obsydianu?
Tak, jest on, ale on jest u góry, wiesz? Jest przeniesiony.
U góry? Dobra, to chodźmy do góry. Bo to są zwykłe pokoje, tutaj nie ma za bardzo chyba co pokazywać.
No tu na razie nic się nie dzieje, bo no to jest dopiero drugi dzień.
A myślę, że generator obsydianu wiele graczy tutaj zaciekawi, gdyż ja sam jak to zobaczyłem, to... Ja nigdy nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego istnieje. Co prawda gdzieś widziałem film i coś tam, ale wątpiłem, żeby to działało w ogóle.
Mandzio, czemu zdradzasz plany zamku?
Nie
No to chodźcie za mną.
Wiesz,
zdradzam planów zamku.
że magister to ogląda w tym momencie.
Ja wiem, że magister to ogląda, on to wykorzysta i już zaciera rączki i się szyderczo śmieje z nas.
Dokładnie. On już pisze plany tego zamku całego i
On już opisał w ogóle, on sobie
Nie
strategię.
narysował plan i on już tutaj wrzeszczy na tych zlow, ponieważ on przyjął tam pewnie władzę totalitarną i on na nich wrzeszczy, co oni mają robić, jak podbić już ten zamek, zatem wiesz. No ale my się nie martwimy.
Nie chcę nic mówić, ale... O właśnie, tu się włącza, lawa się wlewa z góry i...
Magic.
Co?
<laughs>
Lol.
Nie było wody.
To nie było planowane.
Po prostu jeszcze powinna być woda i właśnie teraz patrzę, że jej nie ma.
Wow.
Dobra, okej.
No, to by było na tyle.
Okej.
Dobra, to się wytnie, na razie.
No i powstaje obsydian. Dobra, chodź, chodź, Blow, my tutaj nic nie widzieliśmy, oni pewnie to za parę sekund coś tutaj naprawią.
Kurna. No, nic nie ruszyliśmy.
I nie wiem, my możemy tutaj popatrzeć. Farma nielegalna, farma marihuany, uwaga.
To jest właśnie marihuana, tak.
Marihuana.
Nielegalna, SKK wiesz, o niej nie wie.
Ale zaraz się dowiem.
Nie, nie dowie się, on nic nie wie. To jest niewidzialne dla jego oczu.
Macie...
Rozumiesz, Blow?
Rozumiem mniej więcej, o co ci chodzi.
Okej, na górze jest wyjście stąd.
Jesteś.
Nie pokazujemy tego, to jest tajemnicze tak samo jak kordy tutaj, dlatego kliknę F3, żartowałem. <laughs>
<laughs> Już DNku tak się zdenerwował, tak. Nie, to nie to.
Nie, już wszyscy wiedzą mniej więcej, gdzie to jest, bo już były oczywiście kordy na czacie, lol.
A, no trudno.
Mhm.
Dobra, i ogólnie to, jeżeli ktoś jest tutaj samotny, to ja słyszałem, że tutaj Kubik liczył na swoim kalkulatorku makowskim, że już tutaj obliczenia, szczególnie jak tutaj zrobić system rankingów i chyba jest tutaj, wiesz, gildii oraz chyba pojedynczych graczy, czyż nie?
Gildii całych. Tak, i nasza gildia na chwilę obecną prowadzi w rankingu.
Jest!
Jej, wygrywamy.
Magister przegrywa.
Blow, to tylko dzięki nam, co nie?
Dokładnie.
No i Blow, słuchaj, może dołączysz do gildii teraz i stracisz swojego skina i pelerynkę.
No, czemu?
No bo dołączasz do gildii, to...
Będę Steve'ami?
No ale ty to będziesz tylko...
Nie.
Ty będziesz widział pająka, Spidermana, a reszta będzie widziała Steve'ów.
No dobrze, to co mam wpisać?
No już, czekaj, wysyłam ci zapro.
Pam, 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 pam.
Ale czyli patrz, jak...
Pam, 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 pam. Dajmy mu mięsko wszyscy.
Wy sobie ustalacie, jaki macie skin, czy każdy ma Steve'a, każda gildia?
Nie, nie, każdy musi mieć Steve'a, ale w przyszłości będzie dobrze już.
Tam. Dupcia, dupcia.
Nie wolno mówić takich słówek.
Dołącz hasa. Dobra, dołączyłem.
I spam. Na czacie.
Jej! Tak, i słuchajcie ludzie, i tutaj taka prośba do was, żebyście nie pisali mi wiadomości w stylu, że ta gildia jest zła, czy tamta gildia jest lepsza, ponieważ to te gildie są dobrane według specjalnej receptury i proszę mi tutaj nic nie pisać, gdyż to zostało zamierzone. Prawda, Blow? Prawda. No i specjalnie te gildie zostały tak dobrane, żeby było ciekawie.
Mandzio, przepraszam, musiałem przetworzyć to, co powiedziałeś.
<laughs> Wiem. No i myślę, że wyjdzie całkiem fajnie. Jeżeli będziecie tutaj grać, pamiętajcie o Ender Chestach, na pewno wam się przydadzą. No i to chyba wszystko, co nie? DNku, a nie podskoczysz na zakończenie?
Nie.
Jej. A ty, Blow? Jej, to ja też podskoczę. No to co, żegnamy się?
Tak.
Cześć!
Cześć.
Cześć, do zobaczenia.
Pa, pa! Hej.